Siemanko, widzowie, dzisiaj jesteśmy w moim iglo. O, ale fajnie tutaj.
Oczywiście wielkim, przerośniętym kiblo.
Kiblo? Ale Suken, kiblo to nie jest.
Kiblo.
Jakie kiblo?
To jest iglo, ale zrobione z kibla.
No to kiblo. No to kiblo. Patrzcie, a widzieliście? Dobrze, że akurat mam latarkę.
Który się nazywa Brian i będzie z nim film.
Brian! Brian! Ojejku! Ale ło, patrzcie, jaka duża kula śniegu. Może zrobimy dzisiaj bałwana? Ej, to dobry, nawet dobry pomysł, widzowie.
Szalony Bilu, idę do twojego domu.
Co?
Idę do twojego domu.
A, dobra. A, jak jesteś paręnaście kilometrów ode mnie. To ciekawe, to na pewno dotrzesz.
A już jestem niedaleko twojego podwórka.
No, to krzycz!
Halo!
No ale krzyknij mocniej!
Halo! O, słyszysz?
Ej, ale serio, serio, krzyknij z całej siły. A jesteś na dworze?
Tak. Nie.
Ej, to krzyka. Krzyknij najmocniej, jak umiesz.
Dobra! Już.
Ja mi... Jeszcze raz, jeszcze raz.
100 lat, 100 lat.
Ej! Słuchaj, ja coś słyszę.
No właśnie, jestem obok.
Aj, aj, aj. Ale to ciężkie, ja nawet nie umiem. Oj, oj, oj. Dobra, już.
Pomóc ci podnieść?
Co?
Pomóc ci podnieść, bo jestem tu obok ciebie.
Nie, ciekawe, jak cię tutaj nie ma dookoła mnie. Dlaczego jestem sam na dworze?
No bo montaż. Za chwilę przyjdę po montażu.
No, zobaczymy, widzowie, czy tu się zjawi, czy nie. Ale prędzej nie.
No to zrób montaż.
O kurczę, dotrzeliśmy tego naszego bałwana. Ach, już jest za ciężki.
Zrób montaż. Zrób montaż, bo coś pójdę.
O, dobra, i pchamy. A wiecie, jak mi pomożecie w pchaniu? Lajki. Lajki mi bardzo pomagają, pomagają. Wow, wow, wow. Patrzcie, jak ja na tym wiszę. Ach. Wow, prawie bym zleciał.
Okej. Ja teraz się trochę poćwiczyłem. Co?
Czy widzowie zostawiają się suby na dwóch kanałach?
Tak, jest!
Nie szalony Montaż.
Luken dobrze gada.
Zrób montaż.
I na Filipo Games Reksio też zostawcie tam suba, bo wbijamy 10, potem 20, 30. I tak dalej. Ech, nie da się tego.
Montaż.
Okej, chyba lajki daliście, bo patrzcie, już jestem coraz mocniejszy. Lajki lecą, lecą, suby! Tak, to jest siła subów.
A ty nagrywasz live'a? A ty nagrywasz live'a?
Jakiego live'a? Ja nie mam live'u. Dopiero będę mieć 100 subskrypcji na moim kanale. Okej. Ale się spociłem. Uff. Okej, czyli jak ja mam to? Ojejku. To teraz serio będzie trudno ukulać. Okej, czyli musimy zrobić tak. Kulkę. Poczekaj. Poczekajcie chwilę, okej? Ja tylko zrobię tą kulkę całego bałwana i wrócimy, okej? Dobra. Druga część bałwana gotowa. No czekajcie, muszę go rozwalić trochę. O kurczę, dobra.
Nagrywasz? Nagrywasz?
No tak. O kurde, teraz to totalnie go wywaliłem.
Jestem u ciebie, nie?
Co?
Jestem u ciebie, nie? Jestem u ciebie, nie?
No, jest niedaleko mnie, zaraz tu przyjdzie. Tylko nie pokażę go.
Dobra, już jestem.
Ej, dobra, ej, on tam biegnie. Tylko nie mogę niestety wam go pokazać. Więc nie pokażę. Nie pokażę wam go. Bo dopiero kiedy pokażesz twarz? Chyba nigdy.
<laughs> Na 100 subów jest.
Co? No tak mało? No to ja zostawię ci na kompie.
Ja chcę na 500 subów.
Na 500 je. A u mnie wbijamy 50, błagam. Dajcie. Potem będziemy wbijać 60. Pip. No ale co jest z tym głupim bałwanem?
Że nie da się go zrobić. Widzowie, ten bałwan jest jakiś opętany. Może przez ten las, bo tam ostatnio widziałem coś czerwonego.
No może.
Mówię prawdę. Serio.
Potwierdzam to.
Tak, bo akurat ze mną był. Nie?
Jak spotkasz stwora, to zrób zdjęcie i wyślij. Znaczy nie wysyłaj. My oboje go zobaczymy.
Okej.
Ale wyślij.
A ja mogę teraz lecieć na drogę, na sanki.
No to chodź. Chodź, idziemy na sanki.
No. Okej. A ja mogę, ja mam naprawdę sanki. Mogę wam je nawet pokazać. A jak jeszcze się ślepi?
Ale kto będzie nas ściągnął? Ale kto będzie nas ściągnął?
Tam są.
Kto będzie nas ściągnął?
Ale jak wciągał? Na co?
No na drogę, jak chcesz.
No sam! No kurde, te głupie. Ten głupi bałwan, nie? Nienawidzę go. Nie, ja go zaraz. Cholera. Zna.
Pamiętasz ten bałwan dzisiaj w szkole?
Aha, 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 dobra, już wiem, już wiem. Nie trzeba już o tym gadać. Na niby tej sceny nie było, okej?
Dobra.
Ale była i tak, sorry. Ten bałwan był fajny. Pięciokulowy bałwan. Ja go chciałem ten, dać mu tam nos i co się stało?
Znaczy miał...
Trzy kule się rozwaliły.
Miał koronę. On miał koronę.
Koronę miał. I korona spadła. Nie umieliśmy jej sięgnąć, więc go, no, się zniszczył. Mam nadzieję, że to nie było nagrane na kamerach, bo będzie po nas.
No była tam kamera na nasze szczęście.
Ale nie, no Boże. My chcieliśmy mu dać.
Tam była kamera. Tam była kamera.
Ojejku. Ech.
Dobra. Ja wiem, że już ludzie wiedzą, w jakiej jesteśmy w szkole.
No, skąd mają wiedzieć, że to my w ogóle?
A teraz się sam siebie przyznałeś. <laughs> Że ty to zwaliłeś.
No właśnie. Ale jak się przyznałem?
To przypadek.
Jak się przyznałem, suken?
No bo powiedziałem, skąd mam wiedzieć, że to my?
A, no, bo ja tam chciałem dać coś i się zawaliło. To prawda.
A,
Ja chciałem go gdzieś.
ktoś to...
Wiadomo, co się robi z obcymi bałwanami. Ja tak zawsze robiłem.
Ktoś przez przypadek to kopnął.
Stał bałwan przed domem. Chyba 5-metrowy był. Co? Dotknąłem i kabum. Nie no, 5-metrowy, dobra, przesadzam. Pięciokulowy. O!
A ja miałem bałwana dwumetrowego.
Wow. A co potem z nim zrobiłeś? Kabum?
Nie!
Wysadziłeś przy nim ten, jak to się, czosnek?
Ja zrobiłem totem. Ja z tatą zrobiłem totem.
Topór?
Wielki. No.
A, to fajnie, <laughs> XD.
On był wyższy od mojego taty, który ma metr 60.
Chyba wiecie co? Zrobimy kolejną serię na dworze. Naszą, okej?
Dobra, mam pomysł. Jutro się dogadamy, żebyś przyniósł, wiesz co?
Co?
Telefon.
Nie.
I nagrywam.
Nie, do szkoły nie przynosimy.
Ale no. A wiesz o tym, że ludzie chyba wiedzą, że chodzimy do podstawowej szkoły?
Ale co?
Po głosach. No, że chodzimy do podstawowej szkoły.
No i co?
Po naszych głosach.
Niech sobie wiedzą, ale nie wiedzą, ile mamy lat.
No.
Nie, dosyć.
Kto rozwiąże to działanie, to będzie wiedział, ile mamy lat.
Jakie? Nie, nie gadaj tego. No?
Ej, zrób montaż.
A co to montaż? Bo ja nie wiem.
Chcę ci coś powiedzieć, a żeby widzowie się dowiedzieli.
Czekaj, no, okej.
24 podzielić na 2.
O, tyle mamy lat? Ja już sam nie wiem, ile mam. Widzowie, nagrywam 10 minut. Pa, pa.